Tutaj gramy dalej w tą Anabel. Ja jestem zestresowany, że... Jest, kurde! Nie, nie, nie wytrzymam zaraz. Gdzie ona jest? Nie. Nie, nie, to jest ostatni film z tej gry. Bo nie wytrzymam. Co to jest, no? Przecież ja mam taki ten. Zestresowany jestem, że szok. Jeszcze ona tutaj siedzi w naszym towarzystwie jako tak. Tak. W ogóle ona wygląda tak źle, jak taka rozjechana. O, teraz. Jakby twarz nad twarzą jej przechodziła. Bierze sobie zamówienie 4, 40. Co tam było? Gdzie my pracujemy? Granica mapy. Super. Tutaj są rzeczy za Robuxy. Wracam, wracam, wracam. Bo nie zdążę. Okej. To ciastko. Pierw to musimy coś zrobić z tym. Widzowie. Potem z tym. No co mam zrobić z tym? Drzwi się zamyka. Co tu robi flaga USA chyba? Tak, dobrze mówię. Nie wiem. Jak ona wyjdzie z gry? No, to już nie będę chciał grać w to. Ile Robuxów? 40. Tam było coś jeden Robux. Nie. Nie. S, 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 S. Okej. Ty Anabel. Co? Ej, coraz creepy bardziej ta gra. To jest taka mini.
Ktoś tutaj zginął. Tu, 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 tu. Okej. Nie wiem, co się odwala. Serio. Cyk. Dobra, nie gram w to. W sensie nie robię zadań. Chcę powiedzieć. Ja chcę pokazać tamtej, że można na dach wejść. Nie, ja nie mogę za to wypaść, bo będzie koniec. Pyk! S, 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 S. Okej, jestem. Obserwuję. Bo ta gra ma swoje te ciemne strony, jasne i jaśniejsze. I tamto zadań nie robi. Okej. Dobra, widzowie. Tutaj są w ogóle jakieś chińskie znaczki. Bo tutaj... No i znowu Anabel zniknęła. Anabel zniknęła. Gdzie ona ma... No. No co to ma być? Co ty robisz? <laughs> Dawaj. Jest tutaj gdzieś ona? Nie, ja muszę obserwować, bo ona się tutaj pojawi. Co to jest? Co to jest za gra? Kurczaczki pieczone. Gdzie ty jesteś? Nie. Żarty. Tragedia. Miotłę bierz i zamiataj. Co za maski. Okej. Nie. Ta gra jest coraz głupsza. Coraz bardziej... Nie, to było creepy, jak ona się pojawiała i znikała, a już to nie ma sensu, praktycznego sensu. Wystarczy się patrzeć na ten obraz i czekać, aż ona się pojawi za oknem. Jeszcze ona nie robi zadań, no to nigdy nie przejdę tej gry. Ona też nie. To wszystko przez ten dolar i ciastko. Zaczniemy jeszcze raz. Nie teraz, ale ogólnie. No zbieraj te dolary, kaszojadzie.
O, ja będę się patrzył na Anabel, czy ona znika. U. W prawdziwym życiu tak być nie samemu, to jest jakaś tragedia. Ja bym chyba nie wytrzymał z taką osobą, z jaką gram teraz. Ja nie mogę, początek był tak fajny, ciekawy. Dobra, nabiorę sobie i wam strachu, czyli... O. Ale... Kurde! Uciekaj! Anabel jest w twojej restauracji. Okej. Co ty chcesz? Odłóż ten nóż. Nie. Nara, kaszojady. Gdzie twoja przyszła zmarła kuzynka? Nie, ja ostawiam drzwi otwarte. Nic innego się tutaj nie... Co ty jej robisz? Ciastka robi Anabel. O, zniknęły te kleszcze, czy co to było. Okej, jestem w magazynku. I czekajcie na kolejny film.